Witóm waju tą razą ze studia, Adam Chybel ju pò meczu, ale e, chcemë przerzec to jeszcze raz. Gromówka Żukòwò, Czôrné Pùjczi Strzebielëno, mecz na turnerze w Brusach i ju wnet zczątk i e, Tomasz Połomsczi baro agresywno zaczął, ale ju e, bala przechodu nazad na połowa e, czarnych, e, na połowa Gromówczi Żukòwò, Czôrné Pùjczi Strzebielëno i e, Rafał Schimmelfennig miał wiele placu, zaczął, ale ju konteratak Połomsczi, Połomsczi, ale Perzinka so w tym pògubił, teraz wrócił. Mamy przerzuceni i bala podniosło do przódku, strzał, piękno odemknięcy. To spotka, tego spotkanie było baro snyzi Tomasz Połomsczi z numra szóstym, a w składzie Gromówci Żukowa tyś Karol Kunikowski numer czwarty i e, Remigiusz Butowski numer piąty. To je odmykający skład jest Jakub Kwiatkowski, Sebastian Kowalewski i Rodk Połomsczi grają tymczasem Ryszard Machol wznowił, e, ju Rafał Schimmelfennig, przerzuceni do przódku, ale peżna za głębok. E, Jula Łobozowik, Zdzisław Wila, Rafał Schimmelfennig, Błażej Dampc i Przemysław Litwin, a tyś Ryszard Machol. To jest skład czarnych pujków ze Strzebielena. Wila, Schimmelfennig i Machol, ta trójka odemknęła spotkanie i tere przechwyceni, bale piękno odbito przez Tomasza Połomścigo i na westrzódku pola ustawił so Karol Kunikowski, bądź zestrzelał na welny pole, je punkt! dwa nul. Możliwe, że je to już przełamanie tej złej pasce, jako od samego zaczątku buczkowych rozgrywków mo Gromówka Żukòwo tą razem w mocnym składzie. Widzę Tomasz Połomści, któren mu baro dobry fizyczny predyspozycje do tego sportu i Karol Kunikowski, któren no, dobył już baro wiele doświadczeń w tej grze. Widzę, że dobrze dogadywają się na boiściu. Wznowieni Schimmelfennig znowu do przódku, ale znowu jakoś tak bez łudbe i z bardzo dobrze broniącyma e, mionkarzama Gromówci. E, no i ju, e, ju e, wznowieni, no i wyrównani. Wnet wyrównani, e, było dwa do jednego. Rodk Połomści e, wszedł na boiście, obrońca, baro młody mionkosz, e, tu e, no, e, no młodszy w lidze. I ju Remigiusz Butowski po, lew, po prawej stronie boiścia, ale Zdzisław Wila przejmo. Tymczasem baro agresywno próbował tam już zabrać Karol Kunikowski. Udało się to Butowski teren ju znęł je na lewej stronie. Baro dobrze na wolną pozycję do Kunikowskiego. Ten próbuje wyminąć R- Ryszarda Machola, ale nie udało mu się. Zdzisław Wila teraz próbuje e, wybić ta bala. Widzę, że próbował ja podbić do góry, to nie weszło, ale tymczasem ju przejął e, bala Schimmelfennig, strzel! I to strzel za trzy punkty, moi kochany. Redk Połomści nie dał so radę. Butowści blues pogorszył sytuację, bo wybił ta bala, kiedy ona była w punkt zonie. Tak so prosto nie robi i mamy ju efekt dwa do czterech. Wychodają na prowadzenie mionkarze ze Strzebielena. Jula Łobozowik, Błażej Damc, Łeni tere weśle na boiście.
Jeż Przemysław Litwin, gracza, który nie wlózł na boiście w tym meczu z ich składu i tu bardzo mocny przerzucenie do Butowskiego, ale przejmą bala, przejmną na szterk plus Błażej Damc i tere je wybicy i je punkt, a nawet trzy punkty, ale sandza gwizdnął plus jeden, choć tam ewidentno było widzeć wybici. No i baro, baro dziwno decyzja sandzy. Widzę, że on też nie był krótko tego wydarzenia. Dziwno decyzja, tak czy inak, mamy trzy do czterech. Jula Łobozowik, baro niebezpieczno, ale za gęsto obrońcowie są tam ustawili. Ju Redk połomści tereje, baro niebezpieczno, ale czy tam nie ma spalonego? Coś tu sygnalizuje Karol Kunikowski i wiadomo, że on ma prawda. Ale co zdecyduje sandza? To jest najważniejsze w tym sztuce. Klareje tu Karol Kunikowski, co tam tacigo sodzeje. I takie obrońca Połomści wznowił gra. Tymczasem z sandza zainterweniował. Widzę, było dotknięcie bale nogą. W wykonaniu wiadomo so Jule Łobozowik i prawie temu też Gromówka Żukòwò wznowi gra. Baro chutko przechwycił górą Błażej Dampc, to jest jego mocna strona. Przechwytywanie balów, które są górą podawany, a granie górą jest dość ważnym elementem, osobliwie ci grajemy na trawie. Nie aż tak, jak grajemy na hale. Tymczasem Jula Łobozowik bardzo dobrze też w obronie widzę co radzy. Przerzut górą i był punkt. Nie było. Wybici Ryszarda Machola na aut. Bezpieczno. Remigiusz Butowski ustawiony. Widzę, że chce za pola coś zrobić. Może tą razą uda się przerzuceni nad obrońcą. To jest też bardzo niebezpieczna zagrywka, ale tymczasem obrońcowie bele baro dobrze ustawiony na placu i cały czas, cały czas Gromówka Żukòwò atakuje. W los też Tomasz Połomści, który strzelał pierwszego gola i to on prawie ma tu no, szansa nastrzelać jak nowici. Sebastian Kowalewski tymczasem na obronie i Juve Bici Żukowianów do przódku przejancy. Jula Obozowik, Błażej Dampc na lewą stronę i tu sandza gwidnie zagrani nogą. Pytanie teraz, czy to będzie zinterpretowane jak noga w ataku. W niebezpiecznej sytuacji nie. Bandze wznowienie z placu wydarzeni go. Ju widzę, jak obrona są ustawił i przed polem, i za pola. E, mamy ustawionych obrońców. E, no, plus to jest taką gwarancją, żeby po prawdzie nie było jakichś niebezpiecznych sytuacji. Także uderzenie z pierwszej bale, jak widzę, było niebezpieczne, ale podanie do niżsi Jule Obozowik też nie byłoby tu Dobrym zagraniem. No i baro szkoda, że nie udało się tu Połomścimu Błeka przeprowadzać z kontrataku, bo jak my widzeli, nawet indywidualno on je baro, baro niebezpieczny. Przemysław Litwin z numra drugim wznowi za bocznej linię. Pora odbiców górą, przebici, ale no za nisko była tu obozowik dla Kowalewskiego, który Juve prowadziło kontra. Z dwóch stron ustawiają się Żukowianowie, niebezpieczny przejancy, ale Przemysław Litwin też widzę, że baro dobrze techniczno rozegrał to wszystko i nie dość, że zabrał ta bala, to już był w sztandze wyprowadzać kontratak. Tu ju mniej dokładno próbował podać do Błażeja Dampca, to mu się nie udało. Już Żukowianowie przejmają bala. Wychodzą na westrzódk, próbuje strzelec. No i w siódmej minuce Sandza pojawił się nawet w polu, sztrofnym polu, co jest wielką rzadkością. Arbiter Jack Słomion sandzeje z westrzódka. Widzę, mo dobry zdrok, a tymczasem Łebłezowik, bala przejęto. No widzę, że wiele takich przechwyceniów we strzódku pola, które są bardzo niebezpieczne, tak jak tu, tym bardziej ciej przebale je połomścich teren. No widzę, technika do beto przegraniem w Unii Hokeja, tu też są przedowo. Butowści ustawiony na przedpolu, próba strzelenia go, ale no prawie, w sytuacjach, kiedy je taci strzel baro dobrze je ciej, ciej dredzi napastnik je po dredzi stronie, ciej bądź strzel niecelny albo odbity od obrońcy, wtedy je szansa na przechwycenie i dobitka. Tymczasem tereju z bocznej linii Przemysław Litwin górą i Kowalewski webijo na lewo strona za boczną linię, no i pora metrów moc weskuny tere karno ze Strzebielena i ju zagrani górą, ale do kogo? Tere Połomści zneu przebale, próbuje to wszystko górą rozegrać tere. Te chutci kontrataci doła mają to dosę, że tamta bala nieraz lubi so zatrzymać, a tu e, trzeba równak rozegrać to e, dokładno. No i tere Litwin mo wiele placu, idzie w stronę westrzódku boiścia. Dopiero teraz zdecydował się podbicia, ale za delikatno, jak widzę, z Butowści i Połomści przejale, ale plus na krótko i teraz je wolny pole, banze strzel! Uda so! Mamy strzel, ale mnie so wydawało, że był spalony. Ja ci będę werdykt sądzę? Nie, mamy zaliczony te punkty. Mamy zaliczony te punkty w dziewiątej minucie meczu.
Rafał Schimmelfennig uznany je za dobiwca i to aż za trzy punkty. Niepotrzebno tam obrona wybijała. Pytanie też, czy tam nie było spalonego. To by była już drego taka decyzja kontrowersyjna, sądzę, ale no, to już będzie można so spòmalnic i poobzerać, żeby so dowiedzieć. Ale wszystko wskazywało na to, że ta połowa już się skończyła. Efekta trzy do siedmiu dla Czarnych Pójków Strzebielëno. Uzdrzymy, jaką będzie odpowiedź Gromówczi w drugiej połowie.